Jak wszyscy doskonale wiemy, studiowanie to nie tylko sterty książek, egzaminy czy prace zaliczeniowe, ale także przyjemności, między innymi rozwijanie własnych zainteresowań. Dlatego dzisiaj poświęcamy odcinek klubowi Bakałarz. O tym, co oferuje nam Klub Studencki Uniwersytetu Pedagogicznego, opowiedziała nam Edyta Klimkowska, kierownik Klubu Studenckiego Bakałarz.
Klub Bakałarz zajmuje się przede wszystkim organizowaniem imprez dla studentów naszej uczelni. Organizujemy m.in. otrzęsiny, bale karnawałowe, Andrzejki, które cieszą się wielkim powodzeniem. Przy klubie Bakałarz działa również teatr. Klub zaprasza przede wszystkim na sekcje filmowe, które są organizowane raz w miesiącu. Jest to czwartek, prowadzone przez dziekana Skowronka, profesora Uniwersytetu Pedagogicznego. Teatr, otrzęsiny, Andrzejki, kabareton, liczne koncerty, slajdowiska, warsztaty teatralne, a także imprezy okolicznościowe. Zapraszam serdecznie.
W klubie Bakałarz regularnie odbywają się sekcje filmowe, którym przewodniczy profesor Bogusław Skowronek. Od kiedy funkcjonuje sekcja filmowa?
Sekcja filmowa Koło Polonistów funkcjonuje oficjalnie od 2007 roku. Natomiast wyświetlanie filmów dla studentów poprzedzane prelekcją i potem dyskusjami trwa od, uwaga, końca, może nie końca, końca 80., początek 90. lat.
Kto może uczestniczyć w spotkaniach sekcji filmowej?
Praktycznie wszyscy zainteresowani kinem i oglądaniem dobrych filmów. To jest sekcja filmowa Koła Polonistów, ale jest to formuła otwarta. A zatem plakaty, jeśli wiszą w całej uczelni, mogą przyjść studenci i pracownicy, bo to jest, jak powiedziałem, otwarte dla wszystkich, z każdego z wydziałów, a równocześnie jeżeli, a takie informacje są na stronie Instytutu Filologii Polskiej, będą studenci przychodzili, a kiedyś przychodzili z innych uczelni, także serdecznie zapraszam wszystkich. Powtarzam, to są spotkania otwarte, niebiletowane, darmowe, powiedzmy wprost, więc każdy może przyjść, obejrzeć, podyskutować, zostać po filmie, bo zawsze przypominam, po filmie jest dyskusja, kiedy spieramy się, rozmawiamy, wielokroć one przeciągały się do późna w nocy, a zatem podsumowując, każdy zainteresowany dobrym kinem.
Zapytaliśmy Pawła Budzińskiego, założyciela Teatru Bakałarz, o ich działalność.
Teatr Bakałarz istnieje już prawie 3 lata. Swoją działalność rozpoczęliśmy takim monodramem Chwasty Polskie, w którym to znalazły się takie mniej znane, a bardziej pikantne utwory tych klasyków, o których uczymy się w szkole. Później była Antygona, następnie Bóg Mordu i Gąska i Zemsta, które to spektakle są grane do dziś na naszej stronie, to znaczy na stronie klubu Bakałarz jest zakładka Teatr Bakałarz, tam można znaleźć o nas informacje, można znaleźć bieżący repertuar.
Zawojowałaś w głowie Borysowi i teraz daje ci wszystkie najlepsze role. Ale koniec z tym. Finita la comedia! Schluss!
Baśka, ale ja naprawdę nie wiem, o co ci chodzi i proszę cię, nie obrażaj mnie. Z Borysem łączą mnie tylko stosunki.
A widzisz?
Przyjacielskie stosunki!
<laughs> Już ja wiem, jak wy się tam przyjaźnicie. Ja dobrze wiem, dlaczego niby ja nie dostaję niczego, a teraz ty grasz wszystkie najlepsze role. Dlaczego mnie odsuwa? A ty grasz wszystko, co najlepsze. No powiedz mi, skoroś taka mądra.
Pracujemy w tym momencie nad dwoma kolejnymi spektaklami, nad Piw Paw Jesteś Trup. To będzie taki thriller psychologiczny, pierwsza, można powiedzieć, nie komedia Teatru Bakałarz, ale zaraz potem wracamy do komedii i będziemy sięgali po Ławeczkę Aleksandra Gelmana i przyszły sezon otwieramy dwoma musicalami, Maskarada oraz Halo Szpicbródka.
I ona krzyczy do niego: zdradzam cię, bo ty nie chcesz mieć ze mną dziecka! Nie chcesz, żebym zaszła w ciążę!
Ciążę?
W ciążę, no.
Ty wiesz co? Spakujemy ją.
Dzisiaj do takiego grona, które najbardziej udziela się w naszym zespole, należą Marta Kontny, Mieszko Syc, który właśnie gra główną rolę w nowym spektaklu Piw Paw Jesteś Trup. Jest Bartek Wiktor, jest Asia Sitko, jest Litka Baściuk, jest Ania Kasiarz również, Konrad Żygadło, absolwenci krakowskiego studia teatralnego Drama Studio, z którym współpracujemy, Kaja Sosnowska, która na co dzień pracuje w TVN-ie, można ją zobaczyć w serialu Szpital.
Jeżeli chcecie rozwijać swoje zainteresowania lub po prostu nie macie planów na wieczór, zapraszamy do klubu studenckiego Bakałarz, który mieści się przy ulicy Ingardena 4.